Co sądzi pan o budowie więzienia w Sanoku?
Ja już nie pójdę do więzienia.
Ja powiem tak, więzienie chyba powinno być, nikomu by to nie przeszkadzało. Gdyby było jeszcze tam na uboczu, co planowano na Stróżowskiej, jak się nie mylę, zgadza się? Tak. Tam też teren był troszkę przygotowany już, jeżeli, jeżeli się nie mylę. Ja powiem tak, jak będą fundusze, będą pieniążki, to dlaczego nie?
Dla przedsiębiorców w Sanoku dodatkowe pieniądze, jak również e, trzeba zauważyć, że e, kadra więzienna oraz e, będzie musiała tutaj mieszkać i ich rodziny.
No chyba musi też być.
Uważa pani, że to dobry pomysł?
Myślę, że tak.
Bardzo zły pomysł.
Dlaczego tak pani?
Przeciw.
Dlaczego tak pani uważa?
Dlatego, że mimo iż praca byłaby dla dużej ilości ludzi, to, to więzienie nie byłoby tak strzeżone, jak powinno być. Tak mi się wydaje.
A co
Ludzie mieszkają zbyt blisko.
Co pan sądzi ogólnie o pomyśle powstania takiego więzienia? Dobry pomysł czy nie?
Niby było, było dobre, ale kurczę, w gazetach pisali, że więzienie budują na Stróżach, tego, to wszystko, kurczę, tu, tu rozchrzanili, to wszystko zrobili opiekę społeczną. Tam miało być, bo tam był jest dostęp, plac i teraz znikło.
Co sądzi pan o powstaniu więzienia w Sanoku?
Nie wiem, bo jeszcze tam nie byłem.
<laughs> A co sądzi pan o wybudowaniu więzienia w Sanoku nowego?
To jak potrzeba, to trzeba.
Raczej nie, tylko powinni to, to więzienie z, po, przeznaczyć, po, po prostu zrobić z tego mieszkania ludziom. Po prostu. A nie pusto to stoi darmo. Powinni coś z tego zrobić. Zainwestować, powinien ktoś zainwestować w to po prostu.
A nowe więzienie w nowej lokalizacji?
No raczej ja bym nie, nie chciał tutaj.
Ale w jakiejś innej, na przykład gdzieś na uboczu miasta?
Na uboczu miasta tak, owszem.
Sądzi pani o budowie więzienia w Sanoku?
A co, będzie coś takiego?
Ogólnie o pomyśle, czy to jest dobry pomysł, czy nie?
Nie wiem, ale...
Jak pani się wydaje?
Chyba...
Od kilku lat mówi się, że właśnie więzienie areszt ma powstać przy ulicy Stróżowskiej.
Tak? Aha, no to jak jest dobry pomysł dla kogoś, no to <laughs> ja myślę, że może dobry jest.
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, pierwszy raz o tym słyszę, także naprawdę no, nie mam, nie mam zdania w tej chwili wyrobionego na ten temat.
Co sądzi pani o budowie więzienia w Sanoku?
Nic nie słyszałam na ten temat.
Dla jednego może i dobre, a dla drugiego właśnie gorzej, nie? Bo miejsca pracy by się sprzedały, a zagrożenia na pewno są jakieś.